Witajcie. Tak jak powiedziałem w poprzednim filmie, jedziemy na Podlasie. Wyjechaliśmy wczoraj, a dzisiaj stoimy już w Bobrownikach, tak, pod Bobrownikami. To jest niedaleko od Dęblina, nad rzeką Wieprz. Tutaj płynie Wieprz, a nasze auto stoi tam. A tu Montek, który przed chwilą zjadł śniadanie i się cieszy. E, słuchajcie, e, dzisiaj jedziemy dalej. E, powinniśmy wylądować gdzieś nad Bugiem, bo taki jest plan, żeby dzisiaj dojechać nad Bug. Mamy około sto pięćdziesiąt kilometrów, więc powinno nam się to udać bez problemu. No, wczoraj przejechaliśmy trzysta pięćdziesiąt, więc, więc nie było tragedii. O, jedzie jakieś auto z kajakami, bo tutaj w tym miejscu jest e, przystań kajakowa. Chodź Montek tutaj, chodź, chodź, bo auto jedzie. Dobra, na razie tyle. My jemy, jemy śniadanie i jedziemy dalej.
A ty chodź na śniadanie.
Dojechaliśmy nad Bug. Tam jest rzeka Bug. Zobaczcie. Tam po drugiej stronie, to co tam w oddali widać, to cmentarz w Niemirowie. A my jesteśmy od strony Gnojna. Taka nazwa, no co poradzić. <laughs> Teraz sobie zafundowaliśmy kawkę, jakieś tam coś słodkiego, e, jako przekąskę i zastanawiamy się, co dalej. W sensie takim, że mm, chyba tutaj zostaniemy po prostu dzisiaj do końca dnia. E, dopiero jutro chyba pojedziemy dalej. E, gdzie pojedziemy, to nie pamiętam w tej chwili. Znaczy w każdym razie kierujemy się na północ, bo można powiedzieć, że jesteśmy u bram Podlasia. E, oczywiście Podlasie to jest już tutaj, natomiast <clears throat> jakoś tak się uważa, że rzeka Bug jest tą rzeką graniczną, jeżeli chodzi o Podlasie i to, co za Bugiem z tamtej strony, to, to jest Podlasie.
No i cóż, odpoczywamy dzisiaj, bo wczoraj był ten dzień troszeczkę męczący, tak jak Wam mówiłem wcześniej, trzysta pięćdziesiąt kilometrów z domu żeśmy zrobili. W ile godzin? Dużo, dużo godzin, bo po drodze się zatrzymywaliśmy jeszcze oczywiście, żeby serwis Montka zrobić, na obiad się zatrzymaliśmy w fajnej knajpce, ale tam nic nie nagrywałem, zresztą całą drogę nic nie nagrywałem, dopiero to, co widzieliście dzisiaj rano. No i cóż, odpoczywamy. A stoimy, słuchajcie, w takim miejscu. To jest taka dupna polana. Tutaj, tam jeszcze są miejsca, tam przed chwilą stały dwie przyczepy, ale pojechały. Tam rzeka Bug. A tam, nie wiem, czy to będzie w ogóle widać, tam jest przystań kajakowa w Gnojnie. Ale tutaj ludzie przyjeżdżają na wypoczynek z okolic dalszych i bliższych. No i my tutaj sobie przyjechaliśmy na nockę. Muszę Wam powiedzieć, że można odczuć, że znajdujemy się blisko białoruskiej granicy. <clears throat> No teraz będę mógł Wam to powiedzieć, bo ten film będzie za dwa albo za trzy tygodnie co najmniej. Tam po drugiej stronie, tam gdzie jest ten cmentarz i gdzieś w linii prostej jakiś kilometr stąd znajduje się białoruska granica. I widać, że tam, tam jest droga koło tego cmentarza i tam wcześniej przejechał wojskowy star z żołnierzami. Potem przejechały cztery kłady ze Straży Granicznej i terenówka ze Straży Granicznej. Tak więc widać, widać, że jesteśmy w strefie przygranicznej, że ten ruch tutaj, jeżeli chodzi o wojsko, jest troszeczkę wzmożony. No ale cóż, licho nie śpi. Łukaszenka też nie. Tak więc, no cóż, ale tutaj z tej strony jest spokojnie. Na razie, na razie nie było ani Straży Granicznej, ani, ani policji, ani nikogo innego, ani wojska. No i mamy nadzieję, że do rana przynajmniej się to nie zmieni. Zobaczymy. A jak przyjadą, no to przyjadą, no co zrobić. No, taka ich, taka ich robota, prawda? Niedzielny rosół w warunkach polowych wygląda tak. Smacznego.
No nawzajem usiądź już, Wajda, jedz.
Idziemy się przejść kawałek w tamtą stronę, bo tak się trochę zastanawiamy, czy się tam gdzieś nie przestawić. Ale teraz słońce troszkę zaszło za chmury, już nie ma takiej lampy tutaj. Montek, nie idź drogą. Co, Montek, ty byś najchętniej zszedł do wody, co?
No był, nie wlazł.
Ja wiem. Chodź tutaj, bo tam wpadniesz jeszcze, a ty jesteś sierota. Chodź tu, nie wchodź tam.
Montuś.
Wracaj się.
Fajna miejscowa ogólnie. Miejsca naprawdę jest mega dużo, także jak nawet jakby tu było, nie wiem, zlot kamperów zrobić, to naprawdę miejsca tu jest od groma. Szczególnie po tamtej stronie. Tam na początku tego pola są krowy w tej chwili, ale jest git. Wcześniej mówiłem wam, że jesteśmy niedaleko granicy białoruskiej. Tutaj jeszcze, tutaj w tym miejscu tu jest Polska, ale zobaczcie tam. Tam daleko widać płot na granicy polsko-białoruskiej i tam za tym płotem, po tamtej stronie brzegu, to już jest Białoruś. A my jesteśmy na dwieście którym? dwieście czternastym? dwieście dwudziestym czwartym? Nie wiem, bo ślepy jestem.
Nie mam okularów.
dwieście dwudziesty czwarty chyba kilometr rzeki Bug, albo dwieście czternasty. Mówię, nie widzę, bo ślepy jestem. No ale jest tutaj naprawdę fajnie i przyjemnie. No, także ten. Jest dziewiętnasta trzydzieści mniej więcej. My się już powoli będziemy zwijać. Zaraz się idę wykąpać. Ale słuchajcie, ważna sprawa. Jeżeli będziecie tutaj gdzieś w tych rejonach nadgranicznych, nad Bugiem, czy nad jakąś inną rzeką, czy nad innym, na in, inną e, taką granicą tego typu jak ta tutaj z Białorusią, to pamiętajcie, że biwakując musicie zgłosić ten fakt do najbliższego oddziału Straży Granicznej. My tutaj, e, biwakując nad Bugiem w Gnojnie, zgłaszaliśmy nasz pobyt do jednostki Straży Granicznej w Janowie Podlaskim. Trzeba podać imię, nazwisko, PESEL, markę auta, ile osób, jak długo i tyle. I możecie wtedy biwakować. I jeżeli tak mi pan, do którego dzwoniłem, powiedział, że jeżeli coś będzie się działo, to całą dobę można dzwonić na ten właśnie numer, na który zgłaszałem nasz pobyt. Dobra. I to na dzisiaj tyle. Widzimy się w takim razie jutro. I jest rano, poniedziałek, drugiego września. Nocka spokojna, chociaż trochę Ania miała schizy, bo słuchajcie, tam z tamtej strony, tam gdzie jest płot, jakieś światło świeciło. I ono świeciło raz słabiej, raz trochę mocniej. Ja przypuszczam, że to coś przy granicy, jakieś, jakiś reflektor albo coś takiego, bo to było stałe światło, ono nie zmieniało miejsca ani nic. Jesteśmy, jak widzicie, tutaj sami. Nikogo nie ma. Tam teraz przed chwilą przyjechało jakieś auto, tam daleko. Jakby się ktoś zastanawiał, czy przy białoruskiej granicy może być spokojnie i bezpiecznie. Tak, jest spokojnie i jest bezpiecznie. Tak jak powiedziałem, zgłaszacie swój pobyt tutaj Straży Granicznej i jest spokój. Znaczy nie dlatego, że zgłosiliście pobyt, jest spokój, ale ogólnie jest spokój.
Przejeżdżało tędy chyba dwa razy albo trzy razy w nocy auto Straży Granicznej, więc sprawdzają. Sprawdzają. Znaczy do nas się nie doczepiali, nie, nie, nie sprawdzali nas ani nic. Po prostu przejeżdżali, bo ta droga prowadzi tam też wzdłuż Bugu, wzdłuż, wzdłuż granicy. Jesteśmy w Mielniku. Idziemy obejrzeć jakieś ruiny kościoła starego. Ale gdzie je postawili? Oczywiście tam na samej górze, nie? I to jest to, co mówiłem. To jest to, co mówiłem. Co się dzieje? Coś, coś mi gimbal zaszalał. To jest to, co mówiłem na ostatnim filmie, że wszystko, co fajne, to budowali na samej górze. To normalny człowiek ma tam wejść. Masakra jakaś. Dobra, wtarabaniliśmy się na górę i jesteśmy. Słuchajcie, kościół. Pierwsze wzmianki o tym kościele tysiąc trzysta... tysiąc trzysta który?
trzysta dwudziesty dziewiąty.
Zapomniałem. tysiąc trzysta dwudziesty dziewiąty rok. Mniej więcej. No dobra, co tu?
Tu jest dom parafialny i sala katechetyczna.
Tak jest, dom parafialny i sala katechetyczna. I tak to wygląda. Zobaczcie.
Jak widzieliście, no fajne ruinki kościoła. Idziemy teraz, Ania gdzieś polazła chyba na ten, tu jest taki taras widokowy, więc chyba na taras widokowy. Idę za nią. Tam się jakieś ptaszyska drą w niebogłosy. Regulamin korzystania z tarasu widokowego. Dobra, idę do góry. Tam stoi dyliżans i przepiękny widok na Dolinę Bugu. A tutaj prawdopodobnie, chociaż tak nie wiem, czy jak to wygląda, czy to wygląda na resztki tego zamku, który tu był.
Tak.
Prawdopodobnie resztki murów zamkowych. Zasapałem się.
Chodź tu do cienia.
Starość nie radość.
Chodź.
PESEL już nie ten. No ale cóż. Uff. Dobra. Tyle z Góry Zamkowej w Mielniku. Kolejna atrakcja w Mielniku, czyli taras widokowy na kopalnię kredy. No ja już to widzę <laughs> i to jest mega. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie sami. Jak widzieliście, przejechaliśmy drogą koło fabryki, fabryki. Ja też koło kopalni kredy. To nie jest fabryka, to jest kopalnia kredy. I zobaczcie, co mamy na aucie w tej chwili. Białe, po prostu całe białe, opony białe. Zobacz, ile tu kredy jest w tym błota kredowego. Masakra po prostu. Tutaj tak samo z tej strony, cały biały. No masakra. No nic, to się umyje. Nie ma najmniejszego problemu z tym. Ale jak to zawsze na naszych wyjazdach offroad musi być, prawda?
No ale ładnie to wyszło.
No, tył. <laughs> Ania mówi, że ładnie. No dobra, może i ładnie. Tutaj też całe białe. Dobra, no teraz słuchajcie, jesteśmy e, przy Świętej Górze Grabarce. E, powiem tak, my nie jesteśmy jakoś specjalnie religijni. Ja bym powiedział, że nawet w ogóle nie jestem religijny.
Bierzemy kawę i makaron.
Natomiast, natomiast e, każdy, moim zdaniem, powinien to miejsce odwiedzić tak czy inaczej.
Idziemy?
Jest to miejsce przede wszystkim historyczne i z tego punktu widzenia trzeba je odwiedzić. Ja tam się za chwilę e, przejdę. Oczywiście za nią razem nie wejdziemy, dlatego że nie wolno tam, z oczywistych względów, nie wolno tam wejść z psem. E, pójdę chyba najpierw ja, potem za chwilę Ania, potem sobie zrobimy kawkę i jedziemy dalej.
Dobra, słuchajcie, wylazłem stamtąd. Powiem wam tak. Czy ktoś jest wierzący, czy nie jest wierzący, to to miejsce wyrywa z butów. To jest naprawdę niesamowite. Na filmie tego tak nie widać, nie ma tego klimatu, nie ma tego zapachu, bo jest taki delikatny zapach kadzidła z cerkwi. No, tego się nie da opisać. Szybka kawka z czymś tam, jakimś takim czymś. Montek swoje jakieś tam pierdoły zjada.
Lecimy. Gdzie my teraz lecimy? Nie wiem, poszwędamy się gdzieś.
Nie wiem, trzeba poszukać wody.
Lecimy. Tak, jeszcze wody, wody musimy.
To i to ja ją jadę.
Chociaż mamy wodę, ale chyba się sobie gdzieś nalejemy. Musimy serwis chyba zrobić. Lecimy w stronę Bielska Podlaskiego. Tam będziemy, podjedziemy na obiad. I na razie tyle. Robi się ciepło.
No.
Za ciepło. Bielsk Podlaski. Tam stoimy. A jesteśmy pod takim barem u Lecha. A podobno najlepsze hot dogi z pieczarkami w Polsce. Słuchajcie, hot dogi wyglądają tak. No, wyglądają zarąbiście. Zobaczymy, jakie są w smaku.
To są te, co ja chciałam?
Mhm. Tak, ja mam ten, ten sam. Ja już pojadłem. Ania jeszcze kończy. Ania nie lubi, jak ją nagrywam. E, powiem wam tak. Nie kłamali w internetach. Te hot dogi są naprawdę zajebiste. To jest mega żarcie. Zobaczymy, jak te obiady e, później. Ale te hot dogi, kurczę, no niebo w gębie, naprawdę. Słuchajcie, dawno nie jadłem tak dobrego hot doga. W Bielsku Podlaskim e, znajdziemy też akcenty filmowe, słuchajcie. Bo tutaj stoimy teraz, e, nie mamy nawet miejsca, żeby gdzieś zaparkować i wysiąść, ale pokażę wam tak z auta. E, jest tutaj sklep, e, który występował w filmie Znachor, w drugim, w drugim filmie Znachor z Anną Dymną. Zobaczcie, to jest ten, ten sklep tutaj, to miejsce. W tej chwili tutaj e, sprzedaje się obuwie. Ania była z tyłu, bo chyba nam się jakiś zapach, e, który mieliśmy, wylał. E, sklep ze Znachora, to jest druga wersja Znachora, bo pierwsza była wersją bodajże przedwojenną, to była druga wersja Znachora.
Ale w pierwszej wersji Znachora.
I tutaj jest, zmieści się ten sklep właśnie e, z tego filmu. No. Jesteśmy teraz w miejscowości Puchły, czyli w jednej z trzech miejscowości w tak zwanej krainie otwartych okiennic. Ale słuchajcie, jakie przygody żeśmy mieli, znaczy przygody. Z Bielska Podlaskiego Jechaliśmy na Puchły, ale okazało się, że jedziemy w ogóle w przeciwnym kierunku. sześćdziesiąt kilometrów zrobiliśmy <laughs> w zupełnie przeciwnym kierunku. Nie wiem, jak to się stało. Wbiłem w nawigacji Puchły, a pojechaliśmy zupełnie gdzie indziej. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Jakaś losowa miejscowość stała się naszym celem. Dojechaliśmy tam, no trochę zmęczeni, bo też upał był jak diabli. Montek był zmęczony, <laughs> Ania zmęczona i wkurzona. Przepraszam was, ale nos mnie swędzi. Mam Montka na smyczy, bo siedzę teraz pod y, cerkwią w Puchłach. Tam jest cerkiew. A koło cerkwi, słuchajcie, znajdziemy samoobsługowy sklep z miodem. No, to mamy dwa miodki. Co mamy? Nektaro, wielokwiatowy nektarowy i lipowy nektarowy. No to dojechali na miejscówkę. Jesteśmy nad zalewem Siemianówka. Tam jest zalew. Pewnie nie widać. My stoimy tutaj. Na razie się rozkładamy dopiero. A tu jest wieża widokowa i taki, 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 nie wiem, taka infrastruktura do, do biwakowania. Chyba. Bo po cóż innego by ona była. Chociaż tam jest znak, że w tamtą stronę przy samym zalewie i w tą stronę przy samym zalewie na długości osiemset metrów nie wolno biwakować. Ale tutaj jak najbardziej można. Tu jest zakaz, bo, bo nie wolno tam wjeżdżać, bo tam jest prywatny, prywatny dom. No cóż, jakąś jedną nockę tutaj <clears throat> przezimujemy. Jutro lecimy oczywiście dalej. Teraz musimy coś zjeść. Teraz w końcu zjemy te nasze zestawy obiadowe na kolację. A zestaw obiadowy wygląda tak. <clears throat> I jemy zimne, bo już nam się nie chce nawet odgrzewać tego, ale jest dobre. Spróbowałem frytki mięsa. Powiem wam, że jest naprawdę smaczne. Mimo tego, że jest zimne, to i przede wszystkim nie ocieka tłuszczem, bo nieraz jest tak, nie? Że takie kebabowe mięso, że ocieka tłuszczem, a tutaj nic nie, nie ocieka.
No, jak widzicie, z głodnym mogę już pogadać. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo smaczne to jedzenie. <coughs> Przepraszam. Z tego baru u Lecha w Bielsku Podlaskim. Mięso takie kebabowe, wołowinka, frytki, no, surówka z... Jaka to jest kapusta? To nie jest biała.
Pekińska, pekińska podkaszana, ogórek kiszony, ogórek zwykły, pomidor.
Pekińska. No, słyszeliście? Kapusta pekińska, ogórek, pomidor, ogórek kiszony i sosik tysiąca wysp. <clears throat> Naprawdę bardzo dobre. Najadłem się. Najadłem się, nawet jakby to było na obiad, to bym się pewnie najadł. Znaczy teraz to było na kolację, ale, ale no, byliśmy dość głodni i, i wsunęli, znaczy ja już wsunąłem, Ania jeszcze się męczy.
Ja się delektuję.
No, ona się delektuje. Dobra, tak w każdym bądź razie <clears throat> dobre, dobre. Z całym sercem mogę polecić jedzenie w barze u Lecha w Bielsku Podlaskim.